Hej wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku naszego simowego wyzwania. O, wbiła czwarty poziom w ogóle <laughs> ogrodnictwa. I tak jak możecie zobaczyć, zrobiłam tutaj już taki jeden prowizoryczny, malutki domek. No, jest on taki malutki, ale no taki, żeby było nas na niego stać, także pokażę Wam, jak wygląda to w środku. No, tutaj jest taka prowizoryczna kuchnia, ona jest dość spora jak na jej mieszkanie. Tu się może jeszcze wstawi jakiś komputer z biurkiem, żeby miała do pracy. Tutaj ma taką mini sypialnię i oczywiście łazienkę. Wszystko takie najtańsze, żeby tylko było. I tutaj możecie zobaczyć kuwetę, drapak i miseczkę. Ponieważ chciałam adoptować kotka, już nas na to stać. No a jak na wiedźmę przystało, no fajnie by było mieć jakiegoś takiego zwierzaka, kotka. No nam jeszcze trochę brakuje, bo o ile się nie mylę, to tam trzeba było mieć 200 simoleonów, żeby go adoptować. Plus jeszcze tutaj no musimy stać na jedzonko i takie tam. Więc jeszcze trochę sobie poczekamy, ale w dzisiejszym odcinku skupimy się na podrywaniu naszego przyszłego męża. I jak tak sobie grałam jeszcze poza odcinkiem, robiłam ten domek i łowiłam rybki, żeby jeszcze trochę tych simoleonów nazbierać, to spotkałam bardzo fajnego sima. I myślę, że to jednak z nim będziemy. O, tutaj go widzicie. Sprawdziłam, czy jest singlem i tak, jest singlem, także dzisiaj go zaprosimy na jakąś randkę albo do naszego domu, no jeszcze nie wiem. Wyjdziemy gdzieś z nim. No, robisz sobie obiad, no dobra, niech ci już będzie.
Oh, oh, Sipple.
Zaproś na randkę. O nie, ale tak nie można. O Jezu, dobra. To wiecie co, ja go tutaj zaproszę i ewentualnie później pójdziemy z nim na tą randkę. Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. Mam nadzieję, że zrobiłaś trochę więcej tego kiepska.
Yampu Finelli.
Albo nie wiem.
Duata Zars. <sighs> Roby Bamoy.
Dobra, weź go zaproś i zjedz to.
Senzen.
Już tu jest. O kurde. Gdzie on jest? No nie wiem, ja bym nie powiedziała, że on tu jest. No to nie on.
No nie ma go. Ja nie wiem, gdzie ona go niby tutaj widziała. Tu nikogo nie ma. A to? Nie, to nie on. Ej, no naprawdę, nie widzę go. Tu w ogóle ktoś nago biega, o co chodzi? O, tu jakaś ładna pani idzie. Ale jego tutaj nie widzę. Chyba że jakaś ślepa jestem, no ale nie ma go tutaj. No także... Czekaj, spróbujemy go jeszcze raz zaprosić. O, może gdzieś pójdziemy. Może w ten sposób. No, zabierz go. I pójdziemy sobie do jakiegoś parku albo... Nie wiem, może do spa? Chociaż nie, bo nie mamy pieniędzy, to może do spa to tak niekoniecznie. Pójdziemy sobie na pewno do jakiegoś innego miasta, tylko gdzie by tu iść? Może na ruiny. Tylko gdzie to było? Zawsze mam problem. Tu nie, tu nie, tu nie. Tu? I gdzie tu jest jakieś ciekawe klify czy ruiny? Może na klify. No wiosna jest, dobra, chodźmy tam. I próbujemy zrobić, żeby był naszym chłopakiem. No zobaczymy jeszcze, czy w ogóle się polubią, bo może okazać się tak, że jednak się nie dogadają. No i nic z tego. Także opowiedz jakąś śmieszną historię.
Loimim Wibosi.
Poznaj.
Ah.
Yafisbar. Nibor.
Zapytaj o zawód.
Harpa. Deroy Oblish Ephedroy.
Co ty znowu o śmieciach coś zaczynasz gadać?
Himna Fazib. Ah. Fazik Fazur.
W ogóle o bokserkach coś, Jezu, kobieto, no weź.
Schwabi from Vanaj.
I w ogóle gdzie tylko...
Yibs.
Ach.
Oh, Yibs.
On coś o
Floima Sharnu.
Hmm.
książkach, ty o kawie.
Ah, Yoyim. Kinkubu Koiba?
Popraw mu humor.
Mm.
Ah, Yibs.
Uuu.
Yano Zorpal, Blaho Quarb, Snoof. Wanu Varik, Chronochech.
Bezrobotny, no dobra, trudno, co to za uczucia.
Huh. Weasel Fraba, Abode Quarb.
<laughs> Kwanki.
O, no widzisz, już macie jakąś bliskość.
Oh, <laughs> Vadish.
<laughs> Hey.
Pochwal go szczerze.
<laughs>
Oh, <laughs> Mobsy.
Poplotkuj sobie też.
Ah, Vula Shaka Teebs.
Finoi Cho.
Siglona.
Ah,
Entuzjazmuj się ogrodnictwem,
Ah.
Bepsnukoi.
bo ty bardzo lubisz roślinki, a on też jest taki właśnie ekologiczny, więc może...
<laughs> Oh, Cardul.
Ah.
Ej, gdzie ty nam ucieka?
A poflirtuj jeszcze.
Lazo.
Entuzjazmuj się tutaj tą przyrodą, bo mamy naprawdę ładne miejsce tutaj.
Mobsy Grosh?
Bruhana Fabisi. Jillabar
Zaproś do
Huh?
Kitsubni.
patrzenia w chmury, żeby wam to szybciej podskoczyło.
Yorid Gasapa Paniru.
No, wiecie co, poszłabym się tutaj <laughs> wykąpać, tylko że no, pada śnieg. Chociaż ona jest wiedźmą, mogłaby się jakoś tak, wiecie, zaczarować, żeby jej nie było aż tak zimno.
Soy Briff.
No, ewentualnie zrobią coś szalonego, no, tak też może być.
Oh.
To na pewno ich do siebie trochę zbliży.
Naya Beba.
Także no...
Kwombo.
Oh, yep.
No jeszcze trochę niech wam to podskoczy i spróbujemy trochę bardziej poflirtować.
Yebo. Ooh. <laughs> Ah.
Oh, Hepene?
Poflirtuj, dobra, starczy tego.
<laughs> Ooh. <laughs> Mwah.
Oh.
Gadka na podryw.
So so.
Zuba Kanibu, huh?
Oh.
Ah.
Yeah.
Poślij pocałunek.
Ogalam. Mwah.
Ha!
No dobra, pochwal mu
Aranu!
Huh.
wygląd. O, już wam się tutaj wbiło.
Grebo Fabe, huh?
No i masz jakiś nastrój?
Rouge!
<laughs> Yasanarp.
Zapytaj go jeszcze raz, czy jest w związku, czy nie.
Yambala. Camus. <laughs> Absu.
Dobra, uwodzicielska poza, niech będzie.
Bonengrabi? <laughs> Oh, Yibs.
A później pierwszy pocałunek.
Ah.
O, aż muszę zrobić tutaj miniaturkę. Czekajcie chwilę. Okej. No słodziutko.
Mwah.
Wadisa. Unchi Bay.
Room. Huh.
<laughs>
Ah,
Dobra,
Kalusi
Vanush.
pocałuj go jeszcze.
Baba. Buena soup. <laughs> Zelfies. In a prep.
Trzymaj za ręce i zapytamy go, czy będzie naszym chłopakiem.
Washinoi Lonkas. Punare.
Joe.
Mmm. Ah.
Ale chyba jeszcze nie ma tej opcji.
Shema.
No dobra, możesz mu dać jakąś różę.
Benka Tribna.
Niech będzie, że to z twojego ogródka.
Biafa? Oh. <laughs>
Oh, Grasha.
Ooh, ah. <laughs>
Ah.
A gdzie ty poszła? Zdrzemnij się, no nie wierzę w nią. A on nam gdzieś uciekł. Jeju, gdzie on jest?
No nie, <laughs> on sobie poszedł. Albo wiecie co, nie. Zrobimy, że pójdziemy z nim na randkę. Tak, idziemy z nim na randkę.
Memboy Barovi. Gungane Ansa.
I przy okazji dostaniemy z tego jakąś nagrodę, więc zobaczymy.
Anaru Jasafa.
No, byliśmy tutaj, więc pójdziemy teraz do prastarych ruin. Okej, jesteśmy. Chłopie, w co ty się ubrałeś? O, jest ta opcja. Dobra, zobaczymy, czy się zgodzi w ogóle.
<laughs> Amuki?
Ah, Yibsy.
Oh, Ponga!
<laughs>
Zgodził się, to super.
Oh, Glarn.
Ekstra, dobra. Musimy znaleźć tutaj jakąś ławeczkę i iść z nim pogadać. Usiądź razem.
Warnabia. <laughs> Rebna? Sefi.
Okej, i porozmawiaj. W sumie może być to.
Steve!
Huh?
Aldroga!
Huh.
<laughs>
Yeah.
Później flirtuj i co my tam mamy? Jakieś interakcje, rozbawieni, no. Są bardzo flirciarscy, więc no to raczej nie wyjdzie.
Dwee. Barobi Physique. Fazoob! <laughs>
A możesz mu posłać jakiś pocałunek.
Glad.
Yibs.
No dobra, kuś go trochę.
Ooh.
Oh.
Zoy.
<laughs>
Nie, no bez przesady, oświadczać się nie będziesz jeszcze.
Oh. Oh, Jown.
Poza tym to on raczej się nam
Oh.
<laughs> Naya flu.
oświadczy.
Ah. Oh.
Dziecka też raczej nie planujemy na razie.
Kissamoy? No, Flamon.
No, chociaż musimy się z tym trochę pośpieszyć, ale to jeszcze nie teraz.
Oh, Gariz. <laughs> Bankira. Oh, Malabe?
No niech będzie. Niech będzie.
Blessame.
Takie barabara w dziczy trochę.
Schwabi Fars.
No to jacyś w ogóle simowie biegają. Nie, no po prostu świetnie. Jak się jeszcze z tego cieszą. Jezu, w tych krzakach.
Mishnu.
A tu patrzcie, że nie można wchodzić do krzaków, a oni tu wchodzą. Nie. Nie wierzę w nich.
Bobby.
Oh.
Furch. Blush.
No to oni to robią. Dziecko się patrzy. Boże. Nie wierzę w to. Ci jak wyglądają, czy nikt nie patrzy. No na pewno was nie widziała, na pewno. Nie, no masakra.
Oh, Anji.
Masakra jakaś.
No. Oh.
Dobra, zróbcie tu jeszcze jakieś interakcje.
Oh. Mwah.
Ooh.
Pocałuj go jeszcze.
Arm boy.
Uh-huh.
Czy ty...
Flimon. <laughs> Weende.
Nie. Nie. Nie zrobiłaś tego.
<laughs> Tafine.
Nie. Nie wierzę w to.
Scripto Narch.
Nie, po prostu
Borada.
Arb.
udawajmy, że nic się tutaj nie stało i wcale nie załatwiła się do krzaczka. Nie, tego wcale nie było.
Sanap Vinosa. Elza Nipsadu.
Minuta ciszy dla tego krzaczka.
<laughs> Imprevda. <laughs> Waba.
No trudno.
Trinkana Su.
Wymasuj swoją sympatię.
Lavo. Wanna choose? Zorbo.
Amu.
Oh.
Masaż, masaż, masaż.
Oh.
Jak to było? Dobra, zaproponuj masaż.
Xanahoy, Flurbus, Schwabi. Lara, Neepsta.
I myślę, że możemy już skończyć. Złoty medal. No pięknie. No, nie, nie, śpi tutaj. Dobra, idź już do domku i będziemy adoptować kotka. Mam nadzieję, że będzie jakiś fajny. Okej, jesteśmy w domku. Nic tutaj nie trzeba podlewać. Dobra, idź sobie szybko skorzystać z toalety. I tutaj jeszcze sobie weź prysznic.
Oh,
No i przydałaby się jakaś kaska jeszcze, ale nie wiem, tu ci nic nie wyrosło. Więc myślę, że skoro jeszcze masz tutaj trochę energii, to pójdziemy sobie na szybką rundkę po skałkach i trochę powędkujemy. No tutaj sobie pozbieraj to jeszcze i idź na ryby. Chodźcie ze sobą, gratuluję zdobycia nowego chłopaka. No, to tak trochę brzmiało jak zarzut. No wiesz, no byliśmy razem, no sorry, no.
oh.
Miałeś tą cechę paranoik. No, tak średnio do ciebie pasujemy. No wiesz, ona jest wiedźmą i te sprawy, więc no on by był trochę chyba przerażony nią. On definitywnie <laughs> chce nam coś zrobić, także nie, dzięki. No, łów te rybki. Uuu, złapała jakąś nową. Dobra, skończ je łowić, otwórz to wszystko.
Ah.
Dobra, wszystko jest posprzedawane. To teraz jeszcze adoptujemy kotka. Dobra, wynajmij usługi. Adoptuj kota. I pójdziemy sobie od razu spać. Ja bym chciała kota. Kocie, o. Ej, może tego. Tylko jak go nazwać? Fuchs. <laughs> Ten też jest ładny. Kurczę, nie wiem którego, no ale chyba ten jest taki najlepszy. Dobra, wiecie co? Bierzemy tego. Bierz go i daj mu od razu jedzonko. I pójdziesz sobie spać. Ojejku, jaki on jest malutki. Przyjazne powitanie. I adoptuj.
Novi.
No i super. <laughs> Nie dogadują się. Tak. Jakie imię? No nazwisko to proste. Ale imię może jakieś wylosujemy. No nie, nie, nie. Obin. No dobra, niech będzie Obiś.
Oh, Dolphus Pokam.
I mamy, udało się. Adoptowaliśmy kotka, takiego słodziaczka. I dobra, wiesz co, idź już spać, bo masz jeszcze do pracy, z tego co pamiętam. No właśnie, za 10 godzin, a ty jesteś niewyspana.
Rimble.
Ebni Camus.
Dobra, także widzimy się rano. Okej, ja już jestem.
Oh.
Mam kotka. O, to wielkie wydarzenie, zwłaszcza dla takiej miłośniczki kotów jak Gwen. Nie, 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 nie gotuj jeszcze. Weź go poznaj. Baw się tutaj laserem.
Yambala Azig.
Zaproponuj przyjaźń.
Zimzay. Belaine.
I wrzuć zwierzaka na Simstagrama.
Ah, huh. Zafala Pleva.
Jeszcze porozmawiaj z nim.
Huh?
No, jaki z niego słodziak. Dobra, damy jakiś filtr, najlepiej jasny, żeby było go lepiej widać. I zrobimy sobie kilka zdjęć i wybierzemy najładniejsze. I powiesimy sobie nad łóżkiem.
Reba. From. Omo.
Dobra, ugotuj coś jeszcze. No, na przykład sałatkę na przyjęcie od razu niech będzie.
Yep. Lu, Nurkska, Sherrard, Zani.
I wiecie co? Może poprosimy naszego Knoxa, o ile dobrze pamiętam.
Bush, Luna, From.
Tak, Knoxa, żeby z nami zamieszkał. Chociaż nie wiem, czy to teraz jeszcze w tym odcinku, czy już później.
Fire.
Znaczy, myślę, że jak wróci z pracy, to akurat zadzwonimy do niego i zaprosimy go na parcelę, pokażemy, jak mieszkamy, że jednak nie jesteśmy zbyt bogaci, ale no, możesz tutaj zamieszkać.
Oh. Oh. Oh, oh, Dwevo, Dwevo, ah.
I kochani, jeśli Knox weźmie ze sobą swój majątek i dodadzą nam się jego simoleony, to ja po prostu wpiszę kod i przywrócę to do takiego stanu, jaki my mamy, bo nie chcę, żeby to tam jakoś ułatwiło bardzo tą rozgrywkę.
Ah.
No bo jak widzicie, już jest trzeci odcinek, a my mamy jakiś tam domek, także <laughs> znowu kiepska jakość. Także myślę, że no na przykład z samego tego ogródka będziemy mieć już no dość sporo tych simoleonów. No bo wystarczy tak naprawdę, że tutaj zbierzemy i już mamy kilka tysięcy. No może kilka tysięcy nie, ale kilkaset to spokojnie. Dobra, daj to do lodówki. I daj mu może przysmak, żebyście się trochę bardziej polubili, bo wasza relacja nie jest taka dobra.
No, pogłasz go jeszcze, żeby nie był jakiś samotny, jak go zostawisz, bo pójdziesz do pracy. Sąsiedzka bójka. No nie wiem. I tak, musimy mu jakieś legowisko kupić. To na pewno, bo on biedny sobie spał obok nas tutaj, obok łóżka na podłodze i się biedny tulił. Także tutaj podchwaszczaj i opryskaj. Jeszcze tego nie trzeba podlewać? Nie, żadnego tutaj.
Yeah, Dumsa. Slufa Sarzo.
Bo mi to tak wygląda, jakby to było suche, no ale dobra.
Chimandra Gorsoy. <laughs>
No ta głaskaj go, no piękny mały kociaczek.
Gungane Barovi.
Może wytresujemy go na jakiegoś łowca. <laughs> No zobaczymy. Nasza krówka nam tutaj też rośnie. Także spoko. Przyspiesz to trochę. A w sumie skorzystasz w pracy. Tak idziemy. Także streszczaj się z tym. Skończysz to i pójdziemy od razu do pracy. No, nasz kotek zostanie na chwilę sam. Czy on wszedł pod łóżko? Nie, on sobie tutaj chodzi. Dobra, zostaw to i idź do pracy. Dobra, Gwen wróciła z pracy. Jest bardzo zmęczona. Więc od razu damy ją do spania i dostała awans. I będzie teraz pracować jako rozsiewaczka nasion. I będzie zarabiać wspaniałe 2 dodatkowe simoleony na godzinę, otrzymując w sumie 23 na godzinę. I otrzymuje również bonusy w postaci 400 simoleonów, zestaw do hodowli kwiatów i rozsadnik, także super, to sobie posadzimy w nim. Na całkowicie... Uuu, tak, chcesz, idziesz. Wstawaj. Pójdziesz z nim na koncert, więc będzie super. Nie, ona jest na koncercie. Aha, myślałem, że pójdziemy jakoś. No ale dobra. Niech to minie. I wiem, po koncercie pójdziecie do ciebie. Tylko musisz go jeszcze zaprosić, jakby jeszcze raz. Zaproś go tutaj. I weź sobie jakieś resztki.
Down. Lamina Core.
Dobra, zaraz tu będzie. I zapytamy właśnie, czy chce z nami zamieszkać. I wiecie co, może od razu im tutaj powiększymy ten domek i wstawimy jednak podwójne łóżko.
Zaproś na noc. No bo głupio by było, jakby tak spali w osobnych łóżkach.
Oh. Kinkubu Koiba?
Brinobla.
Ah, Yibs.
Apiam.
Dobra, tutaj jeszcze coś tam. Popraw humor.
Boy Beam.
Nocleg u ciebie? Brzmi świetnie.
Slow Briff.
No i super.
Soy Briff.
Glaive Narza.
I wiecie co?
Oh. No.
Zaprosimy go właśnie do wprowadzenia się.
Bing.
Poproś o dołączenie do rodziny. Tak.
Huh? Huh.
Dobra, jedz to. O, przeprowadzka razem. Jak to to? Pewnie jakaś jego babcia i może mama. Dobra, daj go tutaj. Dobra, tutaj nic się nie zmieniło, więc całkiem spoko.
<laughs> Oh.
Dobra.
Ah.
I mamy tutaj nowego członka rodziny, już kolejnego.
Beanie.
Także super, on też jest zmęczony.
Washinoiva.
No musimy koniecznie.
Hunze. Huh?
A podejmij karierę, bo u nas się no nie przelewa, więc fajnie by było, jakbyś coś znalazł. No i tutaj, kim ty możesz być? Coś właśnie takiego, może co doszło w tym miejski projektant. Może to, bo on jest właśnie taki ekologiczny i w ogóle to może coś zmieni w naszym mieście. Myślę, że to by było całkiem spoko, on jest właśnie taki, więc technik ochrony środowiska. No, myślę, że pójdziemy coś w tym kierunku. Miejski planista, no to już tak mniej do niego pasuje, mam wrażenie. No chyba będziemy tym technikiem, więc wydaje mi się całkiem okej.
Hmm.
I dobra, zmienimy im to łóżko,
Harpene.
bo już mnie trochę ono denerwuje. I poszerzymy im ten domek. Także tak, i jeszcze łóżko. To możemy sprzedać i wybierzemy jakieś fajne. No, też nas na mało które stać. Weźmiemy takie z energią 5, bo no tak mi się wydaje, że będzie najlepiej. Tutaj jest jeszcze za 6, ale to już wszystko jest droższe. Może takie, ono jest bardzo ładne. No dobra, takie chyba starczy. Uff, no tak, ale jeszcze jest za mało miejsca, no nie. Musimy jeszcze trochę to poszerzyć.
Także teraz powinno być dobrze. No ewentualnie tak, niech będzie. Chociaż tak, zobaczymy, czy tak też wejdą. Bo jeśli wejdą, no to zostawię to tak.
Buena Snoo.
Dobra, idźcie spać na próbę. Czy działa? Wszystko działa, przejdzie to normalnie, więc nie ma problemu. Także no, myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. W następnym pójdziemy sobie rozwijać Gwen bardziej moc magiczną, żeby została tą akolitką. No i jeszcze będziemy rozwijać dalej te prace i tak dalej. No idź do tego. I później od razu weź prysznic. I zobaczymy, czy nasza kotka już dorośnie, a raczej nasz kotek. Może już dorośnie, może jeszcze nie. Zobaczymy. No i co? Ja się z wami żegnam i zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!